Oddział w Łodzi. Tekst Aleksandra Horodecka-Wójcik. Czytał Tomasz Boruszczak.
W ostatnich latach w Afryce nastąpił wzrost zainteresowania tradycyjnymi metodami leczenia, które przetrwały dzięki przekazywaniu wiedzy uczniowi przez mistrza.
Zazwyczaj tradycyjną wiedzę na temat rozpoznawania i leczenia chorób przekazuje się z pokolenia na pokolenie przez długie lata praktyki.
W tym odcinku poznamy żmudną drogę, jaką musi przebyć adept do czasu, aż osiągnie mistrzostwo. Medycyna tradycyjna Afryki. W czwartek o 12:00.
W roku 1914 wybuchła pierwsza wojna światowa. Niemałą rolę odegrały w niej samoloty. Coraz większą popularność zdobywał film. Sensacyjna wiadomość. Lindbergh pokonał Atlantyk. 1 września dywizje niemieckie przekroczyły granice Polski. W drugą wojnę światową zaangażowało się ponad 60 państw. Jej bilans 50 milionów zabitych.
Najokrutniejszy w dziejach ludzkości wiek XX. Był sobie człowiek. Piątek, 7:30.